Pan ma długą listę zakupów, którą chce dowieść swoim w ogóle mieszkańcom naszego kraju.
Tak.
I właśnie tak naprawdę na ostatnim miejscu mamy hasło smartfony precz ze szkół, prawda? No ja nie wiem, czy bym tego nie przerzuciła na początek, ze względu na to, że same <clears throat> smartfony jako urządzenia takie niebezpieczne nie są, komputery niebezpieczne nie są. Natomiast kiedy już wkładamy w to internet, kiedy dodajemy media społecznościowe, robi się źle. A właściwie już się zrobiło bardzo źle, mleko już się wylało.
Tak.
Nawet nie będę przytaczała, chociaż mam przygotowane świeże statystyki NASK, jeśli chodzi o ten problem hejtu. Jest on potężny i dobrze i niedobrze się składa, że dziewczynki podeszły, bo szkoda, że ten problem w ogóle istnieje, natomiast koniecznie trzeba się nim zająć. I tak troszeczkę grzebałam w pana działaniach i już tak naprawdę rok temu, w okolicach marca, była mowa o ustawie antyhejtowej, prawda?
Ta ustawa antyhejterska idzie, przepraszam, powiem to zupełnie wprost, jak krew z nosa, znaczy idzie to za wolno, moim zdaniem powinno iść szybciej, ale będziemy pilnowali, żeby szło szybciej. To jednak nie załatwi sprawy. To już nie od nas zależy, bo tu nie wystarczy w polityce mieć rację, trzeba mieć większość.
Dokładnie.
Prezydent ma większą siłę niż marszałek Sejmu w takich sprawach. Marszałek Sejmu jest stróżem procedur, jest stróżem procesu demokratycznego, tego, żeby państwo było bezpieczne i żeby wszystkie głosy, które obywatele dopuścili do decydowania o państwie, były wyrażane. I to jest olbrzymia odpowiedzialność, ale to nie jest odpowiedzialność za meritum. Ja mogę dyscyplinować posłów, usprawniać proces, wprowadzać konsultacje społeczne, ale ja nie decyduję tak naprawdę o tym, co się <clears throat> w tym czy innym miejscu w kraju dzieje. Tak, ale to trzeba bezwzględnie wprowadzić, dlatego że, jak pani powiedziała, smartfon sam w sobie nie jest niczym złym. Natomiast nie możemy dopuścić do tego, że ktoś za nas albo za nich samych nauczy nasze dzieci, kim są, zanim one się same nauczą. Bo wiemy przecież, że to jest bardzo wrażliwy okres rozwoju, bardzo wrażliwy emocjonalnie, bardzo wrażliwy poznawczo. I skupię się na tym na tyle, że przygotuję cały autorski program tej walki z hejtem i też polityki smartfonowej, który będę oczekiwał, że zostanie wdrożony. Jeszcze w tej kampanii, bo o tym powiem, bo narzędzia, znaczy wiedza jest, społeczne przekonanie jest. Naprawdę jesteśmy w stanie zrobić to tak, że dziecko, które potrzebuje smartfona, bo jest niepełnosprawne i potrzebuje go po prostu do kontaktu, <clears throat> czy kwestie bezpieczeństwa, tak?
Do funkcjonowania.
My jesteśmy w stanie to wykluczyć, natomiast, czy wyłączyć. Natomiast ja uważam, że na tym się w ogóle skończyć nie powinno. Dobrze, że dzisiaj na spotkaniach ze mną była wiceminister edukacji Iza Ziętka, która od razu przejęła tematy tych uczennic, konkretne sprawy, które powinny zostać załatwione, bo to natychmiast trzeba zainterweniować w tych szkołach też, w kuratorium. Natomiast my już dzisiaj mamy technologicznie, rozmawiałem o tym z wiceministrem cyfryzacji, z Michałem Gramatyką, możliwość z poziomu państwa skonfigurowania bezpiecznego internetu dziecku w telefonie. W procedurze, w której państwo mogłoby się zdecydować, że po prostu wysyła QR kod, który ty na tym telefonie kopiujesz i ten QR kod odpala ci procedurę taką, że w smartfonie dziecka masz tylko bezpieczny internet. Internet, który jest dostarczony, jakby przejrzany przez państwo, że nie ma tam żadnych niebezpiecznych, pornograficznych, związanych z przemocą Z jakimiś patostreamami i tym podobnych treści.
A media społecznościowe?
<clears throat> Media społecznościowe są tam bardzo ograniczone. Natomiast te filtry, które są pozakładane, dają poczucie, że to jest bezpieczne środowisko. I to można zrobić. Znaczy, to nie zmienia faktu, że smartfony w szkole powinny być zakazane, ale ja sam bardzo chętnie z takiego narzędzia skorzystałbym jako rodzic siedmioletniej córki, wiedząc, że państwo coś takiego może mi zaoferować. Państwo trzeba zachęcać do takich rzeczy, bo ono ma duże możliwości i musimy pokazać, że tego chcemy, że to nie jest <clears throat> ci wszyscy krzykacze, którzy dzisiaj opowiadają o niczym nieograniczonej wolności. Oni sobie nie zdają sprawy, że to my dorośli sobie możemy fundować nieograniczoną wolność i ponosić jej konsekwencje.
Dzieci muszą mieć granice, żeby miały poczucie bezpieczeństwa.
Ale poza tym, wie pani, myśmy urządzili, znaczy, jeżeli przychodzi do mnie dziecko dzisiaj i mówi, że było obiektem nienawiści z tego powodu, że ma rude włosy i po prostu ten hejt rozkręcił się, no śliczna dziewczynka, rude włosy, rozkręcił się tak, że ona bała się chodzić do szkoły, że miała dolegliwości fizyczne, że jeżeli ktoś mi powie, że to, znaczy no tak, to dzieci oczywiście hejtują, ale to myśmy im zorganizowali taki świat, gdzie hejt jest dopuszczalny, gdzie mają narzędzia do tego, żeby ten hejt głosić, przekazywać.
W sieci. W sieci.
To myśmy dzieciom zafundowali ten koszmar. Znaczy myśmy dzieciom jako dorośli zafundowali ten świat, więc teraz nie możemy się odwrócić tyłkiem i powiedzieć, a co nas to obchodzi, to nie jest nasza odpowiedzialność. I niech mi ktoś powie, że są ważniejsze rzeczy w Polsce niż przyszłość naszych dzieci.
Nie ma.
Jaka partyjna walka? Czy Platforma, czy PiS, czy tam ten, czy tamten. Jakie to ma znaczenie? W sytuacji, w której stajesz twarzą w twarz z dzieckiem, które prosi o pomoc i mówi, że koledzy, koleżanki jej nienawidzili.
Które prosi o pomoc.
Jakie to ma znaczenie?
Dokładnie, stąd właśnie mówię, że powinna ta lista się odwrócić.
Oczywiście, oczywiście.
To taka była dzisiaj moja pierwsza myśl, tym bardziej, że ja tutaj w naszym regionie dużo rozmawiam, współpracuję z psychologami, z terapeutami, z psychiatrami. Dosyć mocno jestem zainteresowana budową Północnego Centrum Psychiatrii tutaj w Ameryce, tylko i to, że brakuje psychologów, terapeutów, psychiatrów, wszyscy wiemy, tylko znowu skupiamy się na leczeniu skutków, prawda?
Mhm.
To wszystko i tak jest bardzo powolne i długo potrwa, zanim tylu specjalistów wyszkolimy i jeszcze do tego dobrych specjalistów, bo takich, żeby byli tylko na papierze, to w ogóle bez sensu, ale trzeba właśnie zacząć leczyć przyczynę. I może warto pomyśleć właśnie też o jakichś takich ograniczeniach formalno-prawnych związanych właśnie z korzystaniem też z portali społecznościowych. No bo skoro mamy zakaz palenia papierosów, zakaz spożywania alkoholu do określonego wieku, może zakaz korzystania z mediów społecznościowych to właśnie w tę naszą wolność wkracza, no ale skoro widzimy, że ta wolność absolutnie dzieciom nie służy, to może tutaj, jeśli chodzi o legislację, można by było się zastanowić.
Tak, tylko wie pani, do tego trzeba stworzyć działający mechanizm, a nie mechanizm fasadowy. Zaproponuję też jeszcze w tej kampanii rozwiązania, które w realny sposób będą mogły obronić dzieci przed pornografią dostępną w sieci, bo to nie jest tylko i wyłącznie kwestia kliknięcia mam 18 lat, tak? Bo to każdy sobie może kliknąć.
No to jest w ogóle bzdura, tak jest.
Natomiast są narzędzia, które mogą pozwolić to realnie zweryfikować i zacznijmy od tego. Dlatego, że jeżeli okaże się, że mamy narzędzia działające, które są w stanie ograniczyć nam dostęp do niepożądanych treści dla dzieci w tym obszarze, to przenieśmy tę rozmowę wtedy też na rozmowę o mediach społecznościowych, bo to trzeba zrobić też w otulinie pewnej kampanii społecznej i powiedziałbym zmiany mentalności z takiego turboliberalizmu w tej sprawie, że wszystko wolno i co mi tam, na logikę odpowiedzialności, na etykę odpowiedzialności, zwłaszcza za słabszych. Kiedyś były takie czasy, kiedy dzieci wykorzystywano do pracy w fabrykach, bo się wydawało, że dziecko to w zasadzie taki mały dorosły, prawda, który jak już chodzi w miarę ogarnia, to może iść pracować.
I do dziś w wielu krajach tak jest.
Tak, tak. I później w ciekawy sposób spojrzał na to Korczak, który miał to słynne zdanie: nie ma dziecka, jest człowiek, tak? Żebyśmy patrzyli zawsze na tę istotę jako na kompletnego człowieka, nie na jakiś początek człowieka, na jakąś dziwną fazę człowieka, niepełnego człowieka, to jest człowiek. No a dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, kiedy znowu musimy zrozumieć, że to nie są młodzi dorośli, że to są dzieciaki, które się rodzą z Wi-Fi w głowie.
Dzieci.
Moja półtoraroczna córka, znaczy moja córka jak miała 1,5 roku, umiała już obsługiwać iPhone'a, to znaczy przerzucać, wiedziała, gdzie są zdjęcia, gdzie ten, po prostu wystarczyło dać jej to do ręki.
Moja tak samo.
One po prostu mają intuicyjnie to ogarnięte.
Intuicyjnie.
I my musimy tu zareagować i my mało tego, mamy narzędzia, żeby zareagować i my wiemy, jak zareagować, tylko musimy to zrobić. I jeżeli zostałbym prezydentem, to byłby to jeden z największych tematów mojej prezydentury. To znaczy poza bezpieczeństwem oczywiście, gospodarką, relacjami międzynarodowymi, ale tak do środka. To jest to jedna z najważniejszych rzeczy, które są do zrobienia. Jak obronić nasze dzieci? Przed nimi samymi, przed ich rówieśnikami, ale też przed nami. Bo to nie one sobie ten świat zrobiły, powtórzę. To jest nasza zasługa.
No właśnie pan troszeczkę też znowu wyprzedził kolejną moją myśl, bo właśnie przykład płynie z góry. I jeśli chodzi o ten cały hejt, mowę nienawiści, agresję, wyzywanie się publiczne, wyciąganie brudów albo jeszcze, nie daj Boże, fake newsów, dezinformacja, która jest wszechobecna, no już w kampanii wyborczej to szczególnie, czy to by była parlamentarna, czy jeśli chodzi o Unię Europejską, czy teraz prezydenckie wybory, no dzieje się bardzo źle i ja słyszę od swoich widzów, że ja nie chcę oglądać telewizji, <clears throat> bo tam się dzieje źle, tam się ciągle wyzywają, szarpią i niestety media, duże ogólnopolskie media się tym żywią, temat się grzeje, no to idziemy w to, a ludzie tego właśnie okazuje się, że wcale absolutnie nie chcą.
Tak.
I teraz pytanie, czy jest w ogóle szansa, bo my tu mówimy o dzieciach, że to z dziećmi trzeba popracować, dzieciom pomóc, bo nie są jeszcze świadome tego, co też do końca może i robią i trzeba ich bronić przed nimi samymi. Ale kurczę, co robią politycy w ławach sejmowych, co robią politycy na korytarzach sejmowych? Ja tu podpytuję czasami posłów, europosłów, jak do mnie przychodzą, jak to jest, to mówią, Marta, gorzej, gorzej być nie może.
A niech mi pani powie,
I jaki my dajemy przykład tym naszym dzieciakom? No fatalny.
a kto wybiera tych polityków?
Ludzie, którzy nie do końca chyba wiedzą, kogo wybierają, tak myślę.
No to się może też nad tym zastanówmy, tak zupełnie poważnie, bo ludzie, kiedy Często też słyszę, nie możemy już na to patrzeć, nie możemy tego słuchać. A ja mówię, a skąd się politycy biorą? Z fabryki polityków? Ktoś ich przywozi w kartonach, z księżyca? Nie wiem skąd. Wybieracie takich, jakich macie, jakich chcecie. Macie takich, jakich wybieracie. Gdybyście może stawiali im inne oczekiwania, inne wymagania, a nie tylko, że Jezus Maria, jaki hałas, ale to ty głosowałeś po to, żeby teraz ci od Kaczyńskiego dowalili tym od Tuska. Albo z zemsty na tym Tusku, którego nienawidzisz, to wybierzesz takiego, co się temu Tuskowi odszczekuje. Ale później ojej hałas, ojej nie chcę. Nie mówię, że we wszystkich przypadkach tak jest. Tylko mamy, znaczy polityka to są usługi dla ludności.
Tylko ludzie <clears throat> słuchają niestety tych polityków. Mamy dzisiaj takie społeczeństwo, jakie mamy, nikomu nie uwłaczając, które naprawdę nie ma często wiedzy, <clears throat> podchodzą do wyborów, bo sąsiadka mówiła głosuj na tego czy na tamtego.
Mamy. No ale tego też nie unikniemy.
I
To tak jest, wie pani, no też umówmy się, kampania u nas wyborcza to jest przedszkole w porównaniu choćby z kampaniami w Stanach Zjednoczonych, tak?
Też bym to tak porównała.
To jest przedszkole, to jest nic, to jest po prostu mizianko. Natomiast to nie zmienia faktu, że rzeczywiście szkody z tego są. I dzisiaj tak naprawdę jak się rozmawia z ludźmi, to zamiast tej całej podniety, a nienawidzę tego, a nienawidzę tamtego, myślę, że trzeba by było zacząć zadawać pytania o odwagę, a nie o brawurę, o to, czy ten ktoś wie coś na temat świata, czy też nie wie, co potrzebuje dzisiaj być zrobione dla Polski, a co nie potrzebuje. Politycy się jakby odkleili i stali się w ludzkiej świadomości taką jakąś sferą, nie wiem, jakąś galą MMA, gdzie walczą ze sobą ci goście. Pewnie mają z tego pieniądze, ale co ja z tego będę miał, to nie wiem. Najwyżej mój zawodnik wygra, no ale co ja z tego będę miał? Nie wiem. Pewnie nic. On będzie miał. Trzeba to sprowadzić na ziemię i oczekiwać od polityków, że będą załatwiali sprawy. Tak jak wzywasz hydraulika, to oczekujesz, że ta rura przestanie cieknąć.
I ma to być wykonane należycie.
Ma być zrobione. Tak? Ma być zrobione, a nie, że on ma co 4 lata przychodzić i mówić, słuchaj, jeszcze 4 lata, ale zobaczysz, że na pewno, że w tym momencie, ale teraz muszę iść pobić elektryka, tak?
Tak jest.
Bo on mnie strasznie denerwuje i 20 lat temu mi powiedział brzydką rzecz. No to albo my będziemy, bo to jest naprawdę, słuchajcie Państwo, to jest naprawdę tak, że popyt kreuje podaż.
Ależ oczywiście.
Co będziemy chcieli, to będziemy mieli. Tylko zacznijmy też chcieć innych rzeczy, innych rozwiązań. Wybijmy się wreszcie z tego rytmu, że musi być albo Kaczor, albo Donald, albo Donald, albo Kaczor, albo jakiś taki, co przyjdzie z wielką pięścią i wszystkim spuści łomot, tak? Bo to jest w tej chwili ten horyzont, który się rysuje. Tylko porozmawiajmy o tym, czy nie potrzeba kogoś, kto by powiedział, jaką robotę zrobi i jakie rzeczy są do zrobienia, tak?
I możemy liczyć, że pan taki właśnie będzie.
Nie, no ale ja po to poszedłem do polityki.
Będzie tym panem, który posprząta to wszystko.
Ja nie musiałem iść do polityki. Ja nie chcę, ja chcę zbudować, nie sprzątać tylko.
Ale to najpierw trzeba posprzątać, potem budować.
Ja wiem, ale u nas się utarło, że każda kolejna władza przychodzi i najpierw w pocie czoła przez pierwszą kadencję sprząta, przez drugą kadencję sprząta i w trzeciej mówi, że wybuduje, a potem kończy kadencję i już nie zrobi.
Potem kończy kadencję, tak. I zmienia się grupa, tak jest.
Latanie z odkurzaczem nie rozwiązuje sprawy. Ja mam nadzieję, że uda mi się doprowadzić do sytuacji, w której to wreszcie będzie o czymś. Ja nie musiałem iść do polityki, poszedłem po to, żeby coś zrobić, tak jak robiłem przez 40 lat życia poza polityką i w miarę sobie radziłem. Dla mnie polityka jest o załatwianiu spraw związanych z bezpieczeństwem, a my mamy w tej chwili mnóstwo pieniędzy, które musimy tu mądrze zainwestować, związanych z gospodarką, z tym, żeby polskie firmy, tutaj dzisiaj ile rozmawiałem, zamykały się, a nie, znaczy otwierały się, a nie zamykały.
Otwierało się.
No i wreszcie z tym, żeby nam się społeczeństwo zaczęło kleić. I to, o czym mówiliśmy przed chwilą, a nie rozpadać, jest jedną z najważniejszych rzeczy, bo Ostatnia już rzecz, którą powiem, dla mnie stosunek do dzieci, jako też ja jestem starym, młodym ojcem, no bo późno miałem dziecko, miałem 41 lat. Pierwsze. I tym bardziej jestem w to wkręcony i uważam, że to jest miara w ogóle wszystkiego. Znaczy stosunek nasz do dzieci.
No rodzina jest podstawową komórką społeczeństwa.
Tak, ale też troska o dzieci jest absolutną miarą wszystkiego.
Podstawą.
I proszę zobaczyć teraz, my żyjemy w kraju, w którym dzieci się zabijają i mamy jedne z najwyższych statystyk w Europie w tym względzie po Niemczech. A druga rzecz, my się rodzimy, my mieszkamy w kraju, w którym się dzieci nie chcą rodzić. Znaczy ludzie nie chcą rodzić dzieci.
Ludzie nie chcą mieć dzieci,
Znaczy jaka może być gorsza recenzja dla polityki w ogóle całej kraju, jeżeli to, że Polacy nie zapraszają kolejnych pokoleń Polaków. Ja często mówię, no boją się, ale ja też mówię ludziom, słuchajcie, żebyście odrobinę, drobiazg tego czasu, który poświęcamy w Polsce na dyskusję, co zrobić, żeby w Polsce było mniej cudzoziemców, poświęcali na dyskusję, co zrobić, żeby w Polsce było więcej Polaków, to my byśmy byli być może w zupełnie innym miejscu.
bo nie mają do czego, boją się.
Ale dla nas najważniejsze jest to, żeby rozmawiać o strachu, a nie o nadziei. A ja bym chciał, żebyśmy przez te najbliższe 5 lat porozmawiali o nadziei.
Odwrócili tę sytuację.
Odwrócili tę sytuację.
W ogóle tok myślenia na pozytywny, a nie pejoratywny.
Tak jest. Mentalność, nie zmiana partii jednej na drugą w pałacu, tylko zmiana mentalności państwa. O to mi chodzi.
I tego sobie życzmy i mam nadzieję, że jeżeli widzowie, słuchając wszystkich kandydatów, mądrze wybiorą, to właśnie w tym kierunku będziemy podążać.
Oby tak było.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Przypomnę, że moim Państwa